Ślepy prowadzi ślepego iść chcą, chcą. Po szerokich drogach gubią się w tle, w tle. Zatracenia aż tak blisko tu, tylko na skale schronienie swe. Nie znajdą nic w piasku życia dni, dni. Niezmiennej opoce zaufaj mi. Ślepy ścieżki złe dobrze zna, ale skała da ci moc i trwać. Ślepy prowadzi ślepego znów, szerokie drogi straciły nas. Na skale znajdź schronienie w dniu, niezmienna opoka obroni czas. Wichry wątpliwości chcą cię zwiać. Na skałę wejdź, tam ujrzysz las. Prosta droga prosto wiedzie cię. Ślepy nie znajdzie tam, tam ciebie gdzie. Świat tak kręci w głowie zmysły gub. Zaufaj skale, tam znajdziesz cud. Opoka mocna daje spokój dusz. Ślepy drogę traci, lecz ty wiesz już. Ślepy prowadzi ślepego znów, szerokie drogi straciły nas. Na skale znajdź schronienie w dniu, niezmienna opoka obroni czas. Ślepy prowadzi ślepego znów, szerokie drogi straciły nas. Na skale znajdź schronienie w dniu, niezmienna opoka obroni czas.